Policja wzbogaciła się o dwa nowe samochody. To Volkswageny Transportery. Auta już patrolują miasto i ułanami mogą typowych Środki K G H M Polska Miedź wyniosło sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. W sumie wartość obu samochodów to ponad czterysta tysięcy złotych. A nowe radiowozy lubińskiej policji do obejrzenia na Lubin F M.
To są wiadomości Radia Plus.
A na koniec coś dla miłośników historii, uczniów z powiatu jaworskiego. Trwa konkurs ogłoszony przez starostę jaworskiego. Żołnierze wyklęci na zawsze w naszej pamięci. Termin nadsyłania prac mija dwudziestego ósmego lutego. O szczegółach Jolanta Czaplicka.
Żołnierze wyklęci, co o nich wiedzą uczniowie szkół powiatu jaworskiego i dla nich specjalnie konkurs, by mogli wiedzą się wykazać, a przy okazji zgarnąć nagrody.
Serdecznie zachęcam wszystkich uczniów klas siódmych i ósmych szkół podstawowych oraz wszystkich uczniów szkół ponadpodstawowych z powiatu jaworskiego do wzięcia udziału w konkursie pod nazwą Żołnierze Wyklęci na zawsze w naszej pamięci.
Aneta Kucharzyk, starosta jaworski.
Celem konkursu jest upamiętnienie Narodowego Dnia o Żołnierzach Wyklętych, który obchodzimy pierwszego marca.
Tematyką prac jest zobrazowanie działalności żołnierzy wyklętych oraz faktów historycznych z najbliższego otoczenia wraz z zaakcentowaniem organizacji podziemia niepodległościowego.
W pracy można wykorzystać zdjęcia, muzykę i filmy ze stron internetowych z podaniem źródła.
Joanna Wyżychowska z Wydziału Promocji w Jaworskim Starostwie.
Uczestnicy mają do wyboru trzy kategorie: praca plastyczna, praca pisemna, czyli reportaż, wywiad i tym podobne, albo praca multimedialna, film lub prezentacja.
Prace konkursowe należy dostarczyć do Jaworskiego Starostwa do dwudziestego ósmego lutego. Na laureatów konkursu oczywiście czekają wartościowe nagrody.
Sponsorem prognozy pogody jest restauracja Tivoli. Zapraszamy na ostatkową ucztę śledziową od dwudziestego pierwszego lutego do pierwszego marca.
Po znośnym poniedziałku przyjdzie nam ciepły wtorek, jutro do jedenastu, a nawet dwunastu stopni, potem tak jak dziś do sześciu siedmiu stopni w środę, a czwartek i piątek, mimo że o feriach zimowych wszyscy w Polsce już zapomnieli, zima może zawitać, tak jest, czwartek i piątek nawet może popruszyć śnieg.
Sponsorem prognozy pogody jest sala bankietowa Magnat w Lubinie. siódmego marca świętujemy Dzień Kobiet.
I like to tell you just a word. I